Dobra, jeszcze sprawdzę, czy nie ma jakichś tutaj jaj. O kurwa!
Co tam się stało? Prowler?
Ja, tak z dupy nagle.
<laughs> Zabiłeś go?
No właśnie go zajebałem już. Param pam pam pam, I fuck it. <laughs> Dobra, i jestem już.
Witam na moim pokładzie. Witajcie na mojej katandze.
<laughs>
Wygląda tak samo. To jest Endeavor.
To dzisiejsza misja, to będzie nasza przedostatnia. Tak? Dobrze mówię? Tak, przedostatnia misja. Jakie są wrażenia wasze przed misją?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze?
Powiem tak.
Jesteś zadowolony?
Let's rock!
Dobra. Czy macie ubezpieczenie? Czy mam dzwonić po rodziców?
Co to?
<laughs> Nie wiem.
Co to jest?
A, nie wiecie, co to ubezpieczenie. No dobra.
<laughs> Wiesz, ten 14 zł za godzinę, wiesz, ten gościu był dziwny, jak mi kurwa mówił wiesz, te warunki, nie? <laughs> Kurwa, więc...
<laughs>
Dobra, lecimy.
Karty wyzwań włączone, czy wyłączamy?
Nie, wyłączamy, nie ma sensu.
Wyłączamy, dobra. Zapraszam na pokład. W sensie, no, na przygotowanie do misji, bo wylatujemy.
No. No.
We are now officially on search and rescue. Blue team made it through Katanga's last security since once they
O, masakra.
Dobra, wszyscy gotowi, lecimy.
reached the Xenohive, they dropped out of radio contact.
Nadal brody nie zgoliłem.
You're going in to find them.
<laughs> Ja nadal maskę trzymam na mordzie.
Ja w pełni gotowości.
Nadal łysy, nic nie zarosłeś. A Wojtek incognito jest, no.
<laughs> Tak, Wojtek incognito. Tylko ciekaw jestem, czy teraz właśnie wszystko będzie ok, czy nie.
Będzie dobrze raczej.
Powinno. O, fuck.
Ej, bo te gniazda ksenomorfów są ze śliny, co nie?
No czy, no nie tyle ze śliny, co po prostu z tych płynów, które one sobie też gdzieś tam wytwarzają.
Ciekawe jak, bo na tym ekranie wczytywania, ciekawe jak ten most zrobili taki, co jest na środku.
No słuchaj, no jakoś pewnie robiły, no. <laughs> Zresztą ta ślina jest to taka, że ona się po jakimś czasie bardzo szybko twardnieje, jak żywica. Więc wiesz, ewentualnie mogły to być jakieś po prostu elementy wcześniej w statku. Nie wiem.
Znaczy generalnie fajnie, śmieszna jest ta sprawa z strukturą gniazd ksenomorfów, jak one budują to wszystko, jak to wszystko jest oblepione. Dobra, jesteśmy wszyscy.
Jesteśmy, dobra.
Layers on the deck.
Dobra, czuję radość.
Follow them.
Idziemy.
Molina's blue fire team passed this way.
Za mną, dzieciaki.
Ty, wielki dorosły, kurwa. <laughs> O!
Jak do generała, kurwa, mówisz?
<laughs>
Jak uszkodzisz generała, to nie wejdziecie stąd żywo.
No, patrz. Ta, no, na pewno. Szonek, po wczorajszym graniu w AVPK to ja ci jakoś nie wierzę.
<laughs> Jeszcze będziesz ze mnie
Uwaga.
Nie no, a kto najbardziej lamił wczoraj?
zadowolony, mówię ci. No jak to kto? Najlepszy kanał AVP ty. <laughs>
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 Adam nas za to zabije.
Adam, jeśli to słyszysz, to...
Warehouse. They can come from any direction.
No, mamy nowego rekruta w ekipie.
<laughs>
Kogo?
Nazywa się Adam.
Paranoid? If you see something, shoot something.
A. Ło!
Uwaga.
Spoko, nie bój się. No i na tym moim statku tutaj mamy właśnie mrówki, taka fajna ta infrastruktura. Mam nadzieję, że wam się podobają.
Nie, to jest właśnie najciekawsze, że ksenomorfy potrafią tak budować swoje gniazdo, że praktycznie robią sobie takie swoje komory, gdzie one się potrafią po prostu tam maskować, tak jakby właśnie. Tak jak zresztą to było pokazane.
No to pokazuję... Tak, na Aliens, nie?
Tak, w drugiej części filmu to było właśnie pięknie pokazane, jak one...
Jak Warriorzy się kamuflowali.
Tak, dokładnie, za nami...
To było niesamowite.
Chyba... O, tu coś jest.
A tutaj?
No, te intery.
Dane wywiadowcze.
Watch out for eggs.
A, no to już mam chyba zebrane już mam, dobra.
Co to jest? A, hełm.
No ja też mam już zebrane.
Jebnij granatem tam.
O, jajo. Dwa jaja. O kurwa, drugie jajo. Znaczy trzecie.
Granatem mogłeś walnąć.
Gdzie tam? Szkoda granata.
Body on the deck.
Ty, pa, ciało.
Dobra, przygotujmy się, bo to będzie chyba nawet taki dosyć...
Corporal Delahaye. Grab our tags.
Walnąłem tymi granatami o, zabiło ich wszystkich, dobra.
No tą cewką rzuciłeś w to, no.
No tak, tak, w sensie myślałem, że one wszystkie wybiegną.
Mhm.
O to mi chodziło.
Nie, wiesz co, to chyba jakiś też czas jest akurat tutaj w Fire Teamie, że zanim to jajo się otworzy, to już zdążysz to strzelić.
Tak.
Dobra, jeszcze sprawdzę, czy nie ma jakichś tutaj jaj. O kurwa!
Co tam się stało? Prowler?
To ja, tak z dupy nagle.
<laughs> Zabiłeś go?
No właśnie go zajebałem już.
No to git.
Dobra, chyba wszyscy...
Dobra, chodźcie.
To jedziemy tego tam ziomka, te nieśmiertelniki trzeba mu
Dobra, to jeszcze...
Pa, a to od góry wygląda jak łeb Warriora.
zabrać.
O tu.
Gdzie masz?
No tu wyglądało, jak tak przebiegałem szybko.
Gdzie? <laughs>
To wszystko wygląda jak warrior.
No jest właśnie...
Dobra, gotowi?
A w sumie odpalaj.
Scan supplies.
Ciekawe, czy w tej misji będzie Crusher.
Będzie.
Chyba w tej będzie jeszcze. Na pewno będzie chyba... Na pewno Pretorianin. Z tego jak kojarzę.
Tak.
Dron.
A to wszyscy będą.
Na poprzedniej misji też był. O tak spierdala, boi się.
O, umarła.
Pięknie.
Cykora ma.
<clears throat> Ja ogólnie chyba mam dzisiaj lekką chrypę, bo się do nikogo nie odzywałem. Prawie że.
Oj, oj. No to masz rozgrzewkę już przed jutrem.
Ta.
A co jutro? A, szkoda.
Nie, jutro, poniedziałek.
O, Spitter.
I dobra, bo ja się ociągam trochę z tymi killami. Muszę się ładować w nich.
No, żebyś tam zaraz nie zginął.
Ale ten, jak to działko prądem strzela, to tak potężnie ten pocisk wygląda.
Znaczy wiesz co, ono jest potężne, tylko bardzo, bardzo wolno strzela, takim pojedynczym strzałem, nie?
Tak, ale jest też alternatywa do tego, żeby było jeszcze potężniejsze i jeszcze wolniej strzelało, więc...
Tak?
Tak.
Kurwa.
Nieraz się pytałem, co wybrać. Nie, to działko jest najlepsze, tylko...
Ty, ale teraz tak, Zadzik, wiesz co mi się przypomniało?
Mm.
Że ty od początku tej serii mówiłeś, że ja będę zdychać i wy będziecie mnie ratować, bo jestem taki cwany i hop do przodu.
A tylko Zadzik zdechnął tylko.
Raz.
Tylko Zadzik raz się wyłożył.
Raz, ale słuchaj.
No tak, to ty.
Dobra, muszę to powiedzieć. Widzowie, jeżeli się okaże, że Szonek ani razu się nie wyłoży do końca tej serii, to zostawiacie 20 łapek w górę i suba dzwoneczkiem na kanale Zadzik XENO. Czas start, zaczynamy.
<laughs>
Zadzik, sabotujemy go.
Zajebista reklama.
Powiem ci tak, jeszcze finałek przed nami, także wszystko się może zdarzyć. Chociaż chciałbym...
Finał będzie prosty jak bułka z masłem, nie? Prosty jak świński ogon.
W sumie by bardzo by fajnie wyszło, jakby cała ekipa taka, jaka została i strzelec, technik i niszczyciel zostali do samego finałku i przeszli cały finałek. To byłoby taki achievement, kurna, tej.
No.
Przecież to jest proste do zrobienia.
No tak, no easy. Tworzymy takie combo.
Mm.
O! Roller.
Boże, i na co było ci takie cwaniakowanie?
No właśnie, Wojtek.
Ty byś prawie umarł. Widzę to w twoich oczach.
A wiecie co? Jebcie się.
<laughs>
Idę. <laughs> Zablokowałem się jeszcze.
Coś za nami chyba idzie.
Analnie, analnie nas biorą.
No. Jak niczym...
Ty patrzcie, to jest to miejsce z wczytywania.
No, faktycznie.
Czekaj, Wojtek, nie szarżuj. No tak, no.
Crusher, Crusher.
Tak, tak, no.
Gdzie? Dobra, widzę dziada. I my rakietkami, kurwa, jak w babę.
Dostał z granata.
Dobra, popadało przez całe towarzystwo.
To było prostsze niż myślałem. Dobra.
Ej, tu nie było czasem jakiejś skrzynki? Nie, chyba nie, to jest po prostu pusty korytarz, dobra.
One się losowo respią.
Chyba nie ma.
Nie, właśnie nie. Te skrzynki to się nie losowo nie robią się, stary. Powiem ci już
W sensie mają określone miejsca, gdzie mogą się zrespić.
One raz mogą być w takim miejscu, raz w takim na przykład.
Tak, jak za każdym razem...
My z Wojtkiem tak trochę plądrowaliśmy kiedyś, wiesz, i...
Powiem ci tak, jak ja ostatnio sobie też tak pogrywałem, wiesz, szybkie rozgrywki z ludźmi, to zawsze w tych samych miejscach miałem te skrzynki. Jeszcze się nie zdarzyło.
A to ja miałem raz na koniec, raz jakoś na początku, raz jakoś na środku misji. To zależy, wiesz?
Co ty gadasz?
To jest zależne.
Dziwne.
No trochę tak.
A dobra, zabiłeś ich.
Pomagałem ci, bo jesteś technikiem, a jestem z zawodówki.
Get out of the before more wake up.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi. Ty masz wiedzę teoretyczną, ja mam bardziej praktyczną.
A.
Dlatego więcej killi robię.
Nie no, najmniej zawsze z nas to robisz killi.
Ale mam celne strzały.
Ja dlatego, że mam działko.
O widzisz, a ja mam celne strzały przynajmniej. Często w głowę.
Dobra, poczekaj, poczekaj, czekaj.
Wiesz czemu?
We have friendlies seeking you.
Czekaj na Wojtka, bo się tam gdzieś zagubiło dziecko.
Trzech tych runnerów biegło na mnie. Dobra, tutaj granatem walnij.
Po co granat? Granat będzie na te, na drony, na warriory.
Nie, granata. No.
No a skoro co 30 sekund... A zresztą jeden chuj.
Na Xenoreksy też mogą być, o ile będą w tej grze.
<laughs>
Pamiętajcie, Xenorex to jest postać kanoniczna.
<laughs> Prosiłem was, chłopaki.
A jeszcze Darth Vader przyjdzie.
Tak, Darth Vader będzie. <laughs> A tu na dół musimy zejść?
Ty, ale fajna nora.
Czy tutaj coś jest?
Nie, ale...
Nie.
Ale fajna kanciapa.
O.
Uwaga, z tobą!
Po ścianach chodzą.
Ale wyskoczyły mi przed ryjem. No eventu nie ma, jak one tutaj wyskakiwały.
Ze ścian, no. Z dziur ze ścian. Siedziały tam skitrane.
A to są jakieś dane wywiadowcze. Zadzik.
Uwaga, Prowler.
Zadzik. Jakieś dane wywiadowcze tutaj są, weź sprawdź, czy to możesz wziąć.
To jest.
Nie, ja to już chyba wziąłem. Bo u mnie się...
Aha, okej.
Pokaż.
No tam, no.
Myślę, że to dane wywiadowcze są.
Kurde.
Nie, bo to są chyba dane wywiadowcze, tylko że...
No tak, no wyglądają trochę.
No są, bo jak się taki wykrzyknik wyświetla, no to są. Bo
Znaczy...
Aha.
normalnie to wygląda taki kwadracik w tym kwadracie, co nie?
No tak, tylko że wiesz, w momencie, kiedy ty zbierzesz już te dane techniczne, czy tam coś, to one się nie wyświetlają drugi raz.
Nie.
No nie, nie możesz ich chwycić.
O kurde, laga miałem mocnego.
Pomogłem ci.
Bleeding these pendejos while they burn a hole at the bottom of the hull?
Za nami.
Unlikely. High resin is acid resistant.
O Jezu.
Dobra, dzięki.
Co się dzieje mniej więcej na ekranie, bo...
To nie był Prowler, wiecie co to było? Wiecie co to było?
No.
Ksenozaurus.
Pff, Szonek, skończ, kurwa, naprawdę, mordo.
O, dobra, wszystko działa. Jakbyście nie wiedzieli, to przed chwilą nic, wszystko mi ominęło.
Ajajaj, to nie widziałeś.
Szonek?
Tak, słucham.
Ostrzegam cię ostatni raz.
Nie będę tego powtarzał. A wiesz czemu?
Wiem.
Bo musimy być uważni podczas rozmowy, a nie że będę się powtarzał.
To, Xendominusa Rexa?
Kurwa.
Xenominus Rex.
Xendominus. Piękna nazwa. To musi być kanoniczne, co nie?
Ja pierdolę.
Nie no, temu granatu szkoda, a ty 5 rakiet na tego, na
Kurwa. Boomery, boomery!
Bo chciałem się...
Barstera.
Nie, bo mi się pojebały mi się te...
Obitego już.
Przyciski mi się pojebały. Bo chciałem użyć...
A to robotnica.
Ta.
Myślałem, że warrior.
Nie. Pojebały mi się przyciski, bo chciałem użyć tego.
Ajajaj. To zawiodło.
Dobra. Wszystko mamy do...
Czekajcie, bo tu może być skrzynka.
No, a to możemy chwilę przepatrzeć, ale chyba nie, to raczej to nie powinno być.
No raczej nie. Ej, Wojtek.
Kurde, jajo się gdzieś otwarło. Co?
Ty byś może pamiętał, Medyk mógł wziąć ten? Jedną apteczkę więcej, czy jak to wyglądało z nim?
Nie, medyk miał to takie...
On miał taką wieżyczkę z tego co wiem.
Tak, ale jak ktoś wziął apteczkę, to on wtedy dostawał boosta do tej, w sensie nie boosta, tylko odrodzało mu się więcej HP, to jest zmarnowane, co nie?
Keep moving, fire team.
A no było coś takiego, no faktycznie. Ale nie, myślałem, że jeśli chodzi o te takie podstawowe te wyposażenie, no to apteczkę mogło jedną więcej sobie wziąć.
To nie, to szkoda właśnie.
Keep on them.
Szkoda, by było coś takiego, że strzelec ma przykładowo więcej amunicji
No jakby coś takiego dodali, to nawet by było spoko. Nie sprawiałoby jakichś takich problemów.
i że jak wybierasz klasę... O kurde, nie, znowu te lagi chyba. A nie, nie było ich, tylko...
A ty, Zadzik, masz lagi, czy nie? Zadzik jesteś?
Jestem, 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 spoko, spoko.
Aha, a lagi masz, czy nie?
Nie, u <clears throat> mnie na razie jest wszystko ok.
Aha, okej. No taki skupiony siedzisz. Taki cichy.
To pewnie przez mój internet jest.
Nie, no to tutaj. Skupiony, bo trochę się skupiłem tutaj na tym.
W sensie nie, dziś...
Dobra, patching up.
Jezu, kojarzycie ten błąd, gdzie dźwięk smartguna się zapętla?
No.
Właśnie go mam.
Oj, oj.
<laughs>
To wracaj do żywych z internetem.
To Wojtek, jak ty masz lagi, to może ty się lepiej nie oddalaj od nas.
O! Czy tej facehugger.
No wiem,
Tape face.
dlatego właśnie o tym mówię.
Pa, biegnie do ciebie. Ale nie, ja skrzynki szukam.
No dobra, wiesz, to może razem chodźmy, bo mówię, jak masz lagi, to wiesz.
Aha.
Dobra, chyba wyczyszczone jest z jajców już wszystko.
O, wygląda czysto.
No, chyba tak. Dobra.
O, jest dobrze.
To jeszcze się tylko raz doładować i odpalamy.
Jezu, co ich tu tyle?
O, tu będą nam wychodzić chyba jeszcze, nie?
Nie, nie, nie.
Uwaga, odpalam.
Nie?
Dobra, to kto? To już Wojtek bierzesz lewą? Nie, Szonek lewą, ty prawą, ja środek, dobra.
Przez przypadek kliknąłem Q, więc sorry.
Spoko, spoko.
Do mnie w ogóle nie przychodzą.
No do mnie też jakoś tak dziwnie.
A do mnie właśnie przychodzą. Dobra.
No mnie czysto na razie, więc ja mam urlop.
A mój tego, Parkinsona dostał.
<laughs>
Jeden ksenomorf.
Padaczki, kurwa.
Oczywiście nie śmieję się tutaj z chorych ludzi.
Właśnie, nie śmiejmy się. W poprzednim odcinku mieliśmy dobry przykład homofobii.
<laughs>
Dzisiaj mamy wykluczenie, jeśli chodzi o choroby.
Szczególnie te sceny, co się nie pojawiły w odcinku tylko pod koniec.
No, połowa z nich
Warrior!
A to już w ogóle.
Warrior!
się pojawia na końcu.
Warrior!
Tak?
Nie Warrior!
No to na
To fajnie.
Crusher!
Warriora Nie, Pretorian.
O, to Pretoria.
To jeszcze coś lepszego.
No to lepiej.
Dobra, zdech.
Pięknie.
Biegnę do siebie.
Dostał w mordę.
W sensie tam moje działko wam pomaga, więc...
Nie no, spoko, spoko, ale to i tak padł. Pod gradobiciem pytań.
Ej, Zadzik, ty chyba tak specjalnie mi dałeś tę lewą stronę, bo jest tak czysto, kurwa.
<laughs>
No nie mam co wystrzelać, nie? Dosłownie.
Najniżej w statystykach masz być.
Ja muszę na ten pomościk tutaj iść, na górę.
Tak jak powinno być.
O, właśnie.
No ale powiem ci, że u mnie też nie lepiej.
Ty, Wojtek, chyba rywalizować chcesz.
Nie, nie, nie.
Nie, no gdzie tam?
Jesteśmy jak rodzina. Zadzik jest jak nasz ojciec.
No jesteśmy. Tak, dokładnie. Nie, tato?
Nie ma, jak matka, kurwa. Ile ich jeszcze to kurde będzie szło?
O, Warrior znowu.
Ale właśnie gdzie?
Wojownik. Tak, nie wyświetla się.
Z której? Ty, no właśnie.
Chyba się zbagował.
Na przedpremierowo widzi ta laska.
Bądźcie czujni, on może być nad nami.
Ty, no ale ja w ogóle go na radarze go kurde.
Właśnie. Może się zakamuflował.
Ty, ale to nie, no.
Nie, ale byłby na radarze nawet. Jako taka rozmazana...
Byłby właśnie.
Dobra.
Analiza zakończona.
A.
Ale dobra, no ale zaliczyło nam to dobrze.
Aha.
Chyba ten dialog się coś zbugował.
Może.
Tak mi się wydaje.
Albo się sam Warrior zbugował.
Być może. A bo laska pomyliła tego Warriora z Pretorianinem, którego zabiliśmy wcześniej. Nie wiadomo.
A może. Bo w sumie nie było powiedziane, że Pretorian idzie. Tylko ja zobaczyłem czerwoną kropkę i mówię, że o, Warrior idzie, nie?
No tak, no.
Dobra, wróciłem.
To jest w sumie jeden chuj, tak samo one zdychają.
<laughs>
I podobnie wyglądają.
Ja to...
No tak, kurwa, no właśnie, <laughs> właśnie
No może niekoniecznie, tak wiesz.
Jezu,
Pretorian.
Kolorystycznie może nie.
ten dźwięk smartguna. Nie wytrzymię zaraz.
A mi też się tak bugował często dźwięk, ci powiem. To nie jest wina neta.
Kurde, co jest?
Co jest?
Mogliśmy zaczekać, a nie od razu pędzić. Ty, a weź wystrzel to w ziemię, tego smartguna.
No.
Przestań. A dobra, to gdzieś ten jeszcze dalej.
Wow. Dobra.
Tył.
O kurwa, od tyłu nas wzięli.
Idę tnę to gówno całe.
Wrócę.
Dobra, shotguny na 30 metrów. Już nie ma.
<laughs>
Ej, ale w ostatnich misjach nie udawało nam się ten. Nie udawało nam się skrytek znaleźć. Musimy to ten. Musimy znaleźć.
Ej, facehugger tu może być gdzieś. Bo się otwarły jajka.
Co jest? O, dobra, otwarłem drzwi.
Dobra, dobra. Dawaj, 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 Szonuś.
My się w tej misji jesteśmy jako oddział ratunkowy.
No, żebyś wiedział.
A ich tam pewnie 20 było, a my we trzech i przechodzimy tutaj.
<laughs> Ale wiesz, ale to nie, wiesz, to raczej to nie tyle to, co wiesz.
Lamusy.
Co, że po prostu musimy być, jesteśmy bohaterami tego gówna, tak? Więc my jesteśmy na tyle zajebiści, kurwa, <laughs> żeby ich pokonać, a inny team, kurwa, który też się składa z trzech ludzi, to po prostu sobie nie dał rady.
Tak. Nie, ich więcej jest z pewnością, bo tam na samym początku był jeden, to gdzieś tutaj drugi chyba jest, tam jeszcze trzeci będzie.
No.
Przede wszystkim nas kwas nie przeżera, nie?
<laughs> Nie no, przeżera, tylko my to wiesz, jesteśmy...
My jesteśmy kwasoodporni.
A my mamy damage, ale tak naprawdę możemy chodzić, nas nic nie boli, nie płaczemy.
Tak.
Idziemy dalej przed siebie.
Już powinniśmy być, wiesz, dawno spaleni, kurwa, po pierwszej misji z tym kwasem, nie? A my <laughs> jeszcze żyjemy.
Skóra nam powinna schodzić z gęby, a my nadal ten. Jesteśmy cali zdrowi.
<laughs>
No kocham takie gierki, nie?
No.
Jego. Kolbą obrony.
Wiesz, szczególnie kiedy, wiesz, szczególnie kurwa, że wiesz, jak bierzesz na przykład, wiesz, masz przed sobą crawlera, który na tobie siedzi, jak ktoś do niego strzela, to wiesz, kwas tam pyka kurwa wokół, a ty kurwa cały jesteś, nie?
Nie no, no co jest? Skrytki się nie respią.
Dokładnie tak.
Dobra, tutaj chyba będzie taki...
Jeszcze ze strzelby.
Dobra, tu będzie dosyć ciężki atak, więc tutaj ja proponuję tak, rozstawić tutaj jakoś wieżyczki tak sensownie, te wszystkie te stopery i zrobić taki bastion tutaj właśnie, żeby się schować tutaj w tej dziurze i po prostu, żeby one do nas szły.
Jezu, zobaczcie na tego lamusa, on nie ma żadnego jakiegoś specyficznego uzbrojenia jak my, tylko zwykły pulsacyjny i zwykła zbroja.
<laughs>
Szary człowiek.
To chyba nie był Marine, to był jakiś gościu tutaj, wiesz, typu Stalker.
Tak, random, random.
To był Stalker, to był Stalker na pewno.
Po prostu.
Dobra, podleczyć się.
Ty, teraz obczaiłem, że jak się chodzi po tym właśnie, tej ślinie ksenomorfa, to słychać takie jakby otwieranie się jaja.
No, takie chlupienie.
<laughs> Dobra, to co? Startujemy?
Tak, tak.
Dobra.
Ej, tam są te, nie wziąłem.
Od góry idą.
Dobra.
Czekajcie chwilę. Leczę się.
Dopiero?
Teraz się leczysz?
No. Tak, bo ja ten...
No Szonek pytał się, czy wszyscy gotowi.
<laughs> Aha.
No zapomniałem o tym, bo teraz zobaczyłem, że tam
Robol idzie.
Dobra, dobra, zamrożony. Bić go, bić go, bić go. Padł. Let's rock, Marines! Hurra!
To mi się wydaje, czy więcej tych ksenów jest teraz?
Nie, wydaje ci się, tyle.
No bo to jest ostatnie pomieszczenie w tej grze. Się w tej rundzie.
O kurwa, patrzcie, co idzie.
O kurde! Ale skoczył! A, zginął tak szybko, jak się pojawił.
Ładnie, ładnie. Dostał granat na mordę i żelo.
Ale to było piękne. On do mnie skoczył, ja użyłem wtedy fali i on się po prostu, wiesz, odbił ode mnie. Dobra, muszę przeładować smartguna. Ready.
Tam coś się dzieje.
Prawą zostaw, Wojtek, ja tam zostawiłem te stopery.
To ja jeszcze jednego stopera dołożę.
Dobra, dobra, to puszczaw jeszcze jednego.
Kurwa, te ziomki tutaj wszystkie umierają jak muchy, nie?
No.
Jak wlatują, to takie te pałki elektryczne to są.
O, jeden Pretorian.
Już mu tam puszczam.
A, od boku tu jest.
O kurde!
O shit!
<laughs>
To on chciał na mnie skoczyć w ogóle. To jest dopiero śmieszne.
Padł.
Dzięki, chłopaki.
O kurde. Weź użyj tego. Wiesz.
Już ich nie ma.
Uwaga! Boomer, ale zdech.
Boomer.
No bo to boomer jest, no.
No tak, to jest boomer. No.
No jest boomer, no.
Jeszcze jakby ekran zażygiwał, to by było coś.
Taki buster, tylko że Android. <laughs>
<laughs>
To mi się spodobało. Taki buster, ale Android.
Fire team, we got updated orders.
<laughs>
With blue team down, we're taking over point Alpha's up.
A o jakim teraz mówili? Aha, o tym, co tak ten detonował się, nie?
Ten wybuchaczu, no.
Fucking shitbox.
Bez głowy, bez głowy.
Tak.
Się może.
Ty, patrzcie, winda.
Panowie, nie podoba mi się ten dźwięk.
Czekaj. Czekaj, jak to było? Zamknij mordę, bo się do ciebie przejdę.
Pierdalam się do windy.
<laughs>
You put the core in an override loop. That means going all the way to the bottom, the heart of the nest.
Ej, dobra, chłopaki. Teraz przerwa na kawę.
Dobra.
Za chwilę wrócę, sekundę jestem.
Okej.
Dobra. Ale mogę dać powrót do bazy.
No poczekaj, no jeszcze przecież nie ten, no.
The Xenos took out the entire Blue Fire team.
A zabójstw najwięcej? No dobra, najmniej zadanych obrażeń.
Their mission falls to us. You're going
No więcej asyst.
O kurde, ta misja mi słabo poszła, ale reanimacji mam najwięcej, 0.
into the heart of the hive to rig the refinery for detonation. That will take out the Xeno Queen, her
<laughs>
Najwyżej jest.
entire brood, and you if you don't move fast.
Ale jest, no jeżeli chodzi o reanimację, to jesteśmy razem, bo ja też mam 0. No ale teraz...
Ale ja wyżej.
No i co z tego?
<laughs> Czy nie?
Nie, co z tego?
A, S?
<laughs> Nie, no i co z tego, jak jesteś na równi?
Łatwo z tobą? S, S, S.
To że jesteś pierwszy...
No i co z tego? S, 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 S.
Nie? Taki chuj?
Tak?
Taki chuj?
Nie?
<laughs> Tak?
Tobie? Tobie w dupę? A?
Chyba tobie.
Anala ci robi? Jak w czterech w AVP-ku.
O. Powiem ci tak, Wojtek, ja powiem tak, mnie nie obchodzą twoje fetysze, więc mi nie musisz się z tego spowiadać. <laughs>
No myślisz, że czemu gram w AVPK na pladze? Ostatni Marines.
Ja pierdolę.